Zdaje się, że z każdą większą grową premierą powtarza się dokładnie ta sama dyskusja. Mianowicie mowa o oczekiwaniach względem stabilności gier, na które czekamy. Przeważnie nie jest to jednak dyskusja tak mocno wyeksponowana, jak w przypadku najnowszej premiery będącej pod celownikiem zarówno graczy, jak i mediów. Cyberpunk 2077 autorstwa polskiego studia CD Projekt Red. Myślę, że nikomu z Was nie muszę tej gry przedstawiać, wszak jej reklamy prowadzone przez samego Keanu Reevesa dumnie prężą się wszędzie tam, gdzie nie sięga jeszcze ręka adblocka. Dziś jednak nie będzie o Cyberpunku per se. Użyję tej gry jako pretekstu do spojrzenia na sytuację, którą w każdym innym kontekście pewnie bym olał. Tak jak wspomniałem, te dyskusje pojawiają się niemal wszędzie w internecie przy każdej większej premierze i przeważnie są mniej lub bardziej zgodne i cywilizowane. Ale nie każda większa premiera może pochwalić się niemalże niedziałającymi wersjami konsolowymi oraz masą innych bardzo trudnych do przełknięcia błędów. Jednakże nawet to nie było dla mnie wystarczającą zachętą do odkurzenia mikrofonu i tego kanału na YouTubie. Impulsem, który pobudził mnie do działania, był post autorstwa pana Jakuba Żulczyka, który jest autorem książki, o której na pewno słyszeliście, nawet jeżeli jej nie czytaliście. Było o niej głośno przy okazji premiery serialu produkcji HBO Ślepnąc od świateł, który to serial był jej ekranizacją. Post, który wywołał na mnie wielkie wrażenie swoją nieprofesjonalnością, a coś o tym wiem, wszak nieprofesjonalność jest praktycznie moją domeną. Cytując: gracie w najpiękniejsze, największe, najbardziej złożone gry w historii i płaczecie, że gra w dzień premiery raz się zawiesi, albo że nie doczyta się wam tekstura, albo coś tam w tle bzyczy bądź nie bzyczy. To będzie mocno zgredziarska uwaga, ale gram w gry całe swoje świadome życie i pamiętam czasy, że człowiek się cieszył, że gra typu skaczą sobie piksele i coś wybucha, albo idzie żabka po pustyni, w ogóle się uruchamiała. Więcej o Cyberpunku napiszę w tekście, który już niedługo na łamach Focus Online, ale uwierzcie, to piękna gra, nawet na moim wysłużonym PS4 Slim, a nie zrażony durnymi recenzjami anglosaskich recenzentów, CD Projekt Red płacze, mam nadzieję, całą drogę do banku. Mógłbym rozbić ten post na czynniki pierwsze, wyśmiewając sposób, w jaki został napisany oraz drastyczne umniejszenie argumentów, które ma tutaj miejsce. Do punktu, gdzie opis sytuacji jest kompletnie odmienny od faktycznej sytuacji, która ma miejsce. Ale bądźmy szczerzy, nie o to tutaj chodzi. Nie chodzi tu nawet o dialog per se z tą konkretną osobą, bo z mojego doświadczenia w przypadku tak spisywanych opinii prowadzenie dyskusji nie ma sensu, bo drugą stronę do swojej racji bardzo ciężko jest przekonać. Łatwo jest za to okopać ją w syndromie oblężonej twierdzy i samemu dość mocno się sfrustrować. Wiem coś o tym, bo kompletnie nie umiem dyskutować w internecie.
Zamiast tego chciałbym przyjrzeć się sytuacji wokół Cyberpunka 2077 między innymi przez pryzmat tego postu oraz przyjęcia gry na całym świecie, aby spojrzeć szerzej na zagadnienie hype'u oraz oczekiwań względem produktu konsumenckiego. Tego typu dyskusje, tak jak wspominałem, pojawiają się często przy premierach większych gier AAA, które zawsze poddawane są bardzo szczegółowej krytyce ze strony graczy. I zapewne wszyscy, którzy widzieli choć jeden film na kanale Kropkata, doskonale wiedzą, o jakiej krytyce mowa. Krytyce mocno reaktywnej, ale i często zasłużonej. Często, bo zdarzało się też Kropkatowi zarzucić argument, który opierał się na czystych pierdółkach bez większego odniesienia do skali całości. Jak na przykład jego materiał o różnicach między GTA 5 a GTA 4. Owszem, GTA 4 ma więcej detali, animacji, efektów fizyki, ale czy to znaczy, że jest bardziej dopracowaną produkcją, kiedy skala obu tych gier i tego, co próbują przedstawić, jest tak skrajnie różna? Zanim jednak przejdziemy do tematu głównego, zadajmy sobie pytanie. Co sprawia, że Cyberpunk jest tak innym przykładem w skali całej dyskusji? To bardzo dobre pytanie, a odpowiedzią jest kontrast. Kontrast między obrońcami gry a jej krytykami. Coś, co możemy do pewnego stopnia zobaczyć w poście pana Jakuba, w momencie, gdy mówi o anglosaskich krytykach. Po obu skrajnych stronach konfliktu możemy zobaczyć bardzo mocną zażyłość i wielkie zaangażowanie w spór, co możemy podpiąć pod kilka różnych czynników. Dla nas, jako Polaków, bez wątpienia jednym z czynników, by stanąć w obronie CD Projekt, jest fakt, że no cóż, Cyberpunk to gra polska. Fantastycznie jest zobaczyć produkcję o takiej skali, o takim sukcesie pochodzącą właśnie z naszego kraju. Dla Francuzów czy Amerykanów wielkie gry wideo pochodzące z innych krajów to normalka, to jest standard i ci ludzie nie przykładają do tego tak wielkiej wagi jak my. Ale my nie mamy tak mocno rozwiniętej branży gier, więc tym bardziej łatwo zrozumieć, skąd tyle pasji względem projektu o takim rozmiarze. Jednocześnie CD Projekt Red nie jest uwielbiany jedynie w Polsce, ale i za granicą. Przez lata studio to było znane z bardzo przyjaznych taktyk konsumenckich, szybko reagując na feedback oraz nie idąc na skróty. Zrobienie kosmetycznych DLC do Wiedźmina 3 w pełnej cenie byłoby takie proste, a jednak zamiast tego twórcy postawili na wielkie, fabularne rozszerzenia, często tak wielkie jak podstawowa wersja gry. Do tego dochodzi GOG, serwis, gdzie CD Projekt udostępnia produkcję bez zabezpieczeń DRM, idąc kompletnie odwrotną drogą względem takiego Steama czy Epic Store, które same w sobie stanowią pewną formę DRM-u. CD Projekt Red zawsze stawiało na klientów. A kiedy stawiasz na klientów i traktujesz ich jak ludzi, a nie jak bezduszne cyferki w Excelu, łatwo jest wiele ugrać. Z drugiej strony nie da się nie zauważyć pewnych narastających krytyk względem CD Projekt Red. W przeciągu ostatnich lat coraz więcej zdawało się słyszeć na temat ich kultury pracy, a branżowe serwisy zatrudnieniowe, gdzie pracodawcy mogą anonimowo oceniać różne firmy, pełne są opowieści dalekich od pozytywnych. Wystarczy spojrzeć na opinię o CD Projekt Red w serwisie Glassdoor, by ukazał się obraz firmy o dość mieszanej reputacji wśród pracowników.
Inną niesławną sprawą okazał się być crunch na miesiąc przed premierą gry, zwłaszcza w ogniu kontrowersji, jaką stanowi całe zagadnienie crunchu oraz wyzysku pracowników. Tutaj drobna dygresja, bo w Polsce świadomość na temat tego zagadnienia dalej jest na wyjątkowo niskim poziomie. W dyskusjach na ten temat w polskich internetach dominuje argument: przecież nadgodziny nie są złe. Tyle, że crunch nie jest jedynie nadgodzinami, to także siłowo podtrzymywana atmosfera stresu i wysokich oczekiwań, wypalanie pracowników nierealistycznymi oczekiwaniami względem efektów ich pracy, ciągłe zarzucanie nowymi problemami i przesuwanie terminów i celów do wykonania jednocześnie pod ciągłą presją ze strony kierownictwa. Cały temat najlepiej podsumowuje cytat Jima Sterlinga, którego materiały na temat crunchu bardzo polecam wszystkim szerzej zainteresowanych tematem. Crunch nie jest sukcesem siły roboczej. To porażka kadry zarządzającej. Nie dziwi więc krytyka, która pojawiła się na zachodzie, kiedy okazało się, że premiera Cyberpunka została przesunięta, by zapobiec temu crunchowi. Po czym i tak do niego doszło, a jakość gotowego produktu jest wysoce kwestionowalna. Aż strach pomyśleć, jak ta gra by wyglądała, gdyby jej premiera faktycznie odbyła się w kwietniu wedle pierwszych zapowiedzi. I tutaj pojawia się sedno faktycznego problemu. Nie da się uciec przed faktem, że problemy techniczne, na które narzekają gracze, to coś więcej niż jedynie bzyczenie w dziwnych miejscach i niedoczytanie pojedynczych teksturek. I chociaż CD Projekt pracuje nad patchami i cały czas stara się dopilnować, by błędy zostały załatane, budzi to pytanie, na ile słuszny jest gniew osób narzekających na problemy techniczne? W jakim stopniu możemy uznać, że jest to kwestia zaufania względem twórcy? Historia zna przypadki, gdzie mimo patchy optymalizacja gry wcale się nie poprawiała, a wręcz przeciwnie. Wystarczy spojrzeć na wiele wydań gier Bethesdy, w szczególności niesławny Fallout 76, którego serwery w momencie premiery były tak bardzo nieprzygotowane, że gracze byli w stanie wyłączyć te serwery, detonując w świecie gry 3 bomby atomowe naraz. To jest praktyczny ekwiwalent ataku DDoS prosto ze świata gry. Stan techniczny, w jakim Cyberpunk został wypuszczony na rynek, był przed patchami po prostu karygodny i nie ma innego sposobu, by to opisać. Jest znaczna różnica między okazjonalnym lagiem lub niedoczytaniem animacji lub modelu, tak jak na przykład w Spider-Man Miles Morales, które w momencie premiery miało bug, przez który główny bohater mógł zmienić się w cegłę albo lampę drogową, a między kompletnym niedoczytywaniem modeli, tekstur i całej mapy na skalę, jaką ma to miejsce w Cyberpunku na konsolach. I oczywiście musimy zaznaczyć, że nie wszyscy mają problemy techniczne takiego kalibru. Wśród moich znajomych, którzy w Cyberpunka grają, są osoby, które są z gry zadowolone. Jak na przykład moja dobra koleżanka Luoren, która w wolnych chwilach prowadzi kameralne streamy na Twitchu. Z jej perspektywy gra działa ok, pomijając pewne drobne spadki płynności oraz problemy estetyczne. Najwidoczniej nie podoba jej się nadużywanie bloomu i szczerze mówiąc nie dziwię się jej, bo też nie jestem jego fanem. Z drugiej strony mam dwóch znajomych, którzy grają w Cyberpunka na PlayStation 4, którzy kompletnie nie mogli cieszyć się doświadczeniem. Jeden znajomy stwierdza wprost, że gra jest niegrywalna. Drugi kolega miał trochę więcej szczęścia, choć jazda samochodami była dla niego bardzo nieprzyjemna. W momencie, kiedy to piszę, hotfix 1.04 do gry został już wydany i według jednego z moich znajomych płynność gry na PlayStation 4 oraz generalna jakość grafiki znacznie się poprawiła. Mimo iż pewne problemy z rozdzielczością nadal są do pewnego stopnia widoczne. A jest to jeden z pierwszych na tyle poważnych bugfixów do gry, więcej na pewno się pojawi w przeciągu najbliższych paru miesięcy. W komentarzach w internecie, zarówno pod postem pana Żulczyka, jak i w rozmowach o grze jako takich, pojawia się argument, że jeżeli ktoś kupił Cyberpunk w wersji na PlayStation 4 lub Xbox One, to jest sobie sam winny, bo wiadomym było od początku, że te wersje będą po prostu gorsze. Co jest dość sporym bullshitem na kilku poziomach. Mało kto pamięta, że pierwsze informacje o Cyberpunku pojawiły się w polskich mediach growych już w okolicach 2012 roku. Było to w momencie, gdy jeszcze na dobrą metę nie wiedzieliśmy o tym, jak będą wyglądać konsole nowej generacji i czego się po nich spodziewać. Swego czasu wszyscy spodziewali się, że następca Xboxa 360 będzie się nazywał Xbox 720, a pewne portale branżowe sugerowały, że Cyberpunk 2077 może być tytułem startowym nowej generacji konsol. W oparciu o sam ten fakt można by się spodziewać, że wydanie gry na konsolach, które wyszły w trakcie cyklu deweloperskiego tej produkcji, będzie po prostu solidne, zwłaszcza że wcześniej CD Projekt wydało Wiedźmina 3. Ale drugi poziom jest znacznie poważniejszy. To, co wam teraz powiedziałem, to wiedza wśród zafascynowanych gamerów, którzy uważnie śledzą wieści o nadchodzących tytułach i nowinkach w branży. Zapominamy jednak, że wielu graczy to casuale, którzy nie śledzą mediów, a gry są dla nich tylko i wyłącznie rozrywką. Zwiastuny i reklamy zobaczą czasem na Facebooku, ale nie mają czasu, by śledzić wszystkie meandry branży growej. Skąd takie osoby mogą wyłapać zawiłości przy wydawaniu gier na poprzednie generacje konsol podczas premiery Next Genów? Zresztą spójrzcie na same materiały promocyjne, które odnoszą się do wszystkich platform, bez wyjątku. Znacznie podrasowane graficznie materiały służyły do reklamowania gry na wszystkich dostępnych platformach, łącznie z PS4 i Xbox One. Nie chcę tutaj wieścić, jak to CD Projekt Red wprowadził klientów w błąd, bo choć do pewnego stopnia pewne przekłamanie sytuacji miało tutaj miejsce, Redzi nie są tutaj odosobnieni. Graficzne downgrade'y względem płomiennych zapowiedzi są czymś kompletnie naturalnym we współczesnym krajobrazie growym. Pan Jakub wspomina tutaj, że 30 lat temu gracze byli przeszczęśliwi, widząc ruszające się piksele na ekranie, więc narzekanie na gry z realistyczną grafiką jest co najmniej nie na miejscu. To powiedziawszy, gry wideo poszły do przodu w przeciągu ostatnich 30 lat i to nie tylko w kwestii grafiki. Wraz z rozwojem social mediów zmienił się sposób dialogu między twórcami a graczami. Dzisiaj każdy może być recenzentem.
Wszak według samej definicji wszystkie recenzje to po prostu opinie wyrażane przez nas wszystkich w bardziej uformowany sposób. Zmienił się też sposób odbierania gier jako takich. Problemy techniczne nie były aż takim problemem 30 lat temu, gdyż wtedy największą frajdę stanowiło samo granie i doświadczenie z niego płynące. Szczególnie w naszym kraju, na różnych Pegasusach i Amigach, to była po prostu nowość. Owszem, warto doceniać postęp graficzny, ale nie zapominajmy, że piękne obrazki to nie wszystko, a błędy techniczne to ważny element całej układanki. Oczywiście im większa układanka, tym więcej elementów i większa szansa, że po drodze coś się popsuje. W przypadku gier RPG błędy, glitche są częstym zjawiskiem. Wiele z tych tytułów na swoich glitchach zbudowało całą reputację. Na ile jednak błędy te są po prostu zabawnymi anomaliami, a na ile niszczą one całość doświadczenia, jest czymś, co każdy z nas musi ocenić samemu. Bo to też jest wielki czynnik, o którym wielu zapomina, szczególnie w kontekście recenzji, jak i odbierania mediów jako takich. Ale zarówno gry, jak i filmy czy muzyka są mediami opartymi na subiektywności i sposobie, w jaki my je odbieramy. I błędy techniczne Cyberpunka są najlepszym przykładem. Pan Jakub chwali się, że na jego PS4 Slim gra jest bardzo przyjemna i cieszę się jego szczęściem. Mówię to absolutnie szczerze, bez cienia ironii ani sarkazmu. Są jednak gracze na PS4 Fat, którzy muszą zmagać się z błędami, które już tak przyjemne nie są. Są też osoby na PC, które mówią, że nie mają żadnych błędów i problemów też nie zaobserwowały, a wszyscy krytykujący to trolle i hejterzy. Wystarczy zajrzeć na dział z opiniami użytkowników na Metacriticu. I chociaż jestem szczęśliwy, że cieszą się oni z gry, to jednak smuci mnie, że nie dostrzegają pewnej subiektywności swojego doświadczenia, stawiając je jako obiektywny dogmat. No bo skoro oni nie mają problemów, to na pewno tych problemów nie ma, prawda? Tylko że to tak nie działa. To, że wasze doświadczenie było płynne i bezproblemowe, wcale nie znaczy, że inni gracze mogą powiedzieć dokładnie to samo. I dewaluowanie tych negatywnych doświadczeń jest bardzo szkodliwe dla całej branży. Nie da się naprawić problemu, jeżeli ten problem jest ciągle zamiatany pod dywan albo ignorowany pod plakietką fejkowych newsów. Możliwe, że pewnym czynnikiem w tym odbiorze jest fakt, że profesjonalne portale recenzenckie są zaskakująco zgodne. Cyberpunk jest grą bardzo dobrą. Średnia wyciągnięta ze wszystkich recenzji na Metacriticu wynosi na ten moment 90. Warto jednak zaznaczyć, że mówimy tutaj o recenzjach wersji PC-owej. Edycje konsolowe gry nie mają żadnej średniej, za to mogą pochwalić się średnią ocen użytkowników poniżej 3.0. A w opiniach powtarza się jak mantrę, że gra jest zabugowana, niestabilna i niegrywalna. Tu pojawia się kolejne pytanie, chyba jeszcze ważniejsze od tego poprzedniego. Czy wolicie otrzymać produkt, który jest doszlifowany od razu, czy też jesteście w stanie zawierzyć studiu, że wszystkie potencjalne błędy zostaną naprawione w patchu? Idealnie wszystkie gry powinny być dopracowane od razu, Ale to nie jest realne. Nawet gry, zdawałoby się idealne, mają masę błędów, które nie wpływają jednak niszcząco na wrażenia z gry. Co więc w przypadku wyjątkowo kiepskich portów i wydań danych tytułów? W teorii możemy zawierzyć twórcom, którzy często starają się te błędy naprawiać. Jak CD Projekt Red właśnie, które w pocie czoła pracuje nad nowymi fixami poprawiającymi błędy nękające użytkowników. Zresztą Wiedźmin 3 jest tutaj najlepszym przykładem. W momencie premiery gra miała duże problemy z optymalizacją, zwłaszcza na PS4, ale kilka patchów później stała się produkcją uwielbianą przez ogół graczy. Na każdego Wiedźmina 3 jednak przypada jakiś Batman Arkham Knight, którego port na PC zapisał się w historii jako kompletna porażka, która swego czasu została zdjęta ze sklepu Steama, po czym wróciła, nadal nie naprawiona przez wydawcę. Dlaczego? Ano dlatego, bo Warner Bros. Stwierdziło, że nie potrafi tego zrobić, jest to dla nich nieopłacalne i skupili się na kolejnych nadchodzących tytułach. Jednocześnie dochodzi kwestia kolorowego marketingu oraz rozbudzania oczekiwań i hype'u wśród graczy. Jest to broń obusiężna. Z jednej strony, jeżeli gra dosięgnie tych oczekiwań, będą oni przeszczęśliwi, tak jak było w przypadku Wiedźmina 3. Ale jeżeli ta sztuka się nie uda, kończymy z takim cyberpunkiem, który siedzi w ogniu krytyki, mimo iż twórcy robią co mogą, by grę naprawić. W końcowym rozrachunku to, jakie jest wasze stanowisko, będzie zależne tylko i wyłącznie od was. Każda premiera to odrębna sprawa i nie da się mierzyć każdej gry tą samą miarą. Nie każdy wydawca tak chętnie się bierze za naprawianie gier. Jednocześnie jesteśmy tak bardzo przyzwyczajeni do day one patchy, które wraz z rosnącym skomplikowaniem samych gier będą tylko rosły, rosły i rosły. Tak jak wspomniany hotfix 1.04, który zajmuje mniej więcej tyle miejsca na dysku, co niejedna porządna gra wideo. Jeżeli chcecie zaufać twórcom, macie do tego pełne prawo. I tak szczerze mówiąc, chciałbym, by w krajobrazie growym było więcej firm takich jak CD Projekt Red, które pokazują, że gracze są jednak dla nich ważni i nawet jeżeli zawalą na jakimś froncie, to starają się naprawić to, co popsuli. Jeżeli jednak jest coś, co możecie wynieść z tego eseju, nie tylko jako moje stanowisko, ale jako pewną mantrę, którą w sumie fajnie by było, żeby więcej z nas rozumiało jako graczy, to przede wszystkim masz prawo być wściekły. Jeżeli twórcy rozbudzają u ciebie oczekiwania, którym nie potrafią sprostać, masz prawo okazać niezadowolenie. Masz prawo mówić wprost, co ci się w danym produkcie nie podoba i co powinno być naprawione. Klient płaci, klient wymaga. Zwłaszcza jeśli mówimy o grze, która w momencie premiery kosztuje prawie 300 zł.
I masz prawo być wysłuchanym, nawet jeżeli są ludzie, którzy patrzą na ciebie z góry albo uważają za trolla, bo na przykład jest to twoja wina, że kupiłeś grę w wersji na konsolę, a nie komputer. Przy czym kupiłeś produkt, który był reklamowany w konkretny sposób, przy użyciu konkretnych wizualiów, po czym do tych oczekiwań kompletnie nie był w stanie dojrzeć. Najważniejszym jest jednak to, w jaki sposób wyrażamy nasze niezadowolenie. Starajmy się utrzymać dialog jako gracze i być bardziej uważni na doświadczenia innych osób z danym produktem. Nawet jeśli nie natknęliśmy się na żadne błędy, tylko w ten sposób możemy doprowadzić nie tylko do wzrostu świadomości wśród konsumentów, ale i do lepszych relacji między nami jako graczami. Niezależnie od tego, czy mówimy o niezwykle oczekiwanym produkcie uwielbianego studia, czy też o jakiejkolwiek innej grze. Często mówi się: głosujcie portfelami, tylko że takie sytuacje jak Cyberpunk 2077 pokazują, że nie zawsze jest to skuteczne. I nawet największym gigantom, którym ufamy, zdarzają się poważne potknięcia. Bądźcie czujni i przede wszystkim rozmawiajcie i wyrażajcie swoje opinie. Niezależnie czy to szczery zachwyt, czy też uzasadnione obawy. Dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali mnie do końca.